Cześć kochani, witam Was w moim dzisiejszym bardzo specjalnym odcinku. Dzisiaj mija dwa lata, odkąd działa mój kanał Co za Szycie na YouTubie. To były bardzo intensywne dwa lata, bardzo fajne, pełne doświadczeń, poznawania cudownych ludzi, rozwoju. Właściwie to, to ja bym mogła chyba tak z pół godziny opowiadać o tym, co się działo, ile mi, ile mi ten, ten rok ostatni, całe dwa lata, ale ten ostatni rok dał. Sami wiecie, wyszła moja książka, naprawdę brałam udział w, w bardzo fajnych projektach, no coś niesamowitego. Także no, no naprawdę pff, aż brak mi słów. Zostańcie ze mną do końca, bo mam dla Was niespodziankę na końcu tego odcinka. Ale właśnie często mnie pytacie, czym nagrywam, jak nagrywam, gdzie nagrywam. No i właśnie chcę Wam pokazać moją mini pracownię, moje biuro, pracownię, wszystko w jednym. Jak widzicie już za mną, to jest moje tło, które jest zaczepione w bardzo profesjonalny sposób. I to właśnie tutaj wszystko się dzieje. Tutaj się wszystko dzieje, słuchajcie, i tego wcale nie jest tak dużo. To, to jest mały, mały taki lokalik, który sobie wynajmuję. Właściwie to jest takie biuro w, w, no biuro, tak, które ja sobie przerobiłam na pracownię. I właściwie wchodzi się tu drzwiami. Powinnam zacząć od tej strony. I to wygląda mniej więcej tak. Mój bałagan straszny, straszny. Ja tu co jakiś czas sprzątam, ale z tym sprzątaniem jest tak, że za chwilę znowu jest brudno. No i widzicie, wchodzimy sobie po prostu tu drzwiami. <laughs> Tutaj mi rudzielec po, po przykleił szatnię. No i mamy tak, montaż tła. Tło jest zamontowane, słuchajcie, na taśmę. Nawet zrobiłam postęp i już mam taśmę cienką, nie tylko szarą. Także tu zmieniamy tło, teraz są chmurki, pod spodem wiszą moje kropki, które widzieliście przez cały rok. Więc, więc to jest właśnie tło. Tutaj mam komodę, w której trzymam materiały różnego rodzaju, właśnie jakieś rzeczy, które, które potrzebuję do szycia. O, zobaczcie, tu mam jakiś filc, to jest nawet opaska, którą gdzieś tam robiłyśmy z Racką. Więc tutaj to jest taki po prostu miks, że to jest wszystko. Tutaj mam burdę, trendy, różnego rodzaju magazyny, nici i moje metki, czyli mojej marki, bo nie wszyscy z Was wiedzą, że ja mam markę, która się nazywa M M Shop, której ostatnio w, w, w tym roku poświęcałam dużo mniej czasu, ale jednak. Tutaj mam, słuchajcie, jakieś wszystkie akcesoria, stopki, takie do maszyn.
I tutaj wszystko leży. Następnie właśnie przechodzimy do tej części, aha, tu Wam jeszcze pokażę. <laughs> To są pudła z tkaninami. Tu było ładnie poukładane, chciałam powiedzieć. Naprawdę było ładnie poukładane, no ale jak widać troszkę się tutaj narozrabiało. No chyba Grzesiek mi tutaj trochę namotał. Tak mi się wydaje. Tutaj wiszą rzeczy właśnie, które sprzedaję w M M sklepie. To są rzeczy jeszcze z poprzedniej kolekcji, które można jeszcze zresztą kupić, więc, więc tutaj jest właśnie moja kolekcja. Tego bałaganu nie widzimy, nie widzimy, tu się rozpłaszczamy zawsze. Tu stoją moje maszynki, moja przemysłówka kochana, mój kombajn, tu macie coverlocka. Pokaż się, pokaż, to jest mój coverlock, tu jest moja właśnie najnowsza maszyna, którą uwielbiam, ale poświęcam jej ostatnio jeszcze mało czasu, natomiast zrehabilituję się. Tu zazwyczaj widzicie mnie, jak robię sobie foty na Instagrama albo na, na Snapchacie też właśnie robię różnego rodzaju jakieś foty, czy nagrywam coś. Także to jest właśnie to lustro, które wygląda mniej więcej tak, że tu stoją dupy, to są moje dupy. Jedna dupa, druga dupa, trzecia dupa, pokaż się trzecia, trzecia dupa. I dupy mi pomagają <laughs> w szyciu i jak sobie robię foty, to właśnie dupy ze mną są. Tutaj mam e, parapet moich zwierzeń, śmieję, bo tutaj jakieś książki moja, patrzcie, dostałam na jednym ze spotkań autorskich, to jest M N Lalki, Magda z Wrocławia, która robi takie cuda, M N Lalki i dostałam moją rudą, to ja, tylko w wersji mini, trochę grzeczniejszej. A tutaj są moje dyplomy, często się mnie pytacie, jaki skończyłam, jaką szkołę, jeśli chodzi o szycie. To tutaj miałam trzecie miejsce, jeśli chodzi o najlepszą kolekcję w konkursie. A tutaj mam taki certyfikat właśnie, że skończyłam szkołę i że mam tytuł projektant stylista ubioru, natomiast zawód technik technologii odzieży, to na to był osobny egzamin i też mi się go udało zdać. No właśnie, i to by było tak, tu widzicie, no bałagan, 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 to jest wszystko wina Grześka, ja się do tego nie przyznaję. Jest Master, który mi ratuje wiecznie życie, są lampy, jedna lampa, druga lampa. Ostatnio, słuchajcie, jak ją wyłączałam, to wzięłam kabel i tak zrobiłam i pach do góry i bolec został w środku. Grzesiek jak to zobaczył, myślałam, że mnie zabije, <laughs> ale mu się nie przyznałam. Znaczy teraz już wie, bo to montuję, więc już wie, że to tak właśnie wyglądało, ale na początku mu powiedziałam, że ja nie wiem, dlaczego to się tak stało. No właśnie, i to jest mój pierdzielnik, na którym zazwyczaj siedzę tam, a Grześ tu, gdzie ja właśnie teraz, czyli na beczce. Zobaczcie, to jest w ogóle moja beczka, beczka z Bershki, którą e, kupiłam sobie, bo zawsze było, jak zmieniała się, jakby w wyprzedaży zmieniała się ekspozycja na witrynie, to można było sobie te rzeczy z witryny zakupić po fajnych cenach. Ja sobie taką beczkę wzięłam i w środku są jakieś pierdoły, ale beczka służy też do stawania na niej i kręcenia z góry i do siedzenia.
No, więc ja siedzę tu, tak jak Grzegorz. Znaczy ja teraz siedzę jak Grzegorz, a normalnie siedzę tam. I czym nagrywam? Pierwszy nasz sprzęt, słuchajcie, to jest taki. To jest Canon siedem D. To był nasz pierwszy aparat, który sobie dawno temu kupiliśmy. Tu macie mikrofon Rode. I właśnie tym aparatem większość rzeczy powstaje. Yy, szyciowe, szyciowe wszystkie. Yy, jeśli chodzi o stroje dnia, to też praktycznie, no praktycznie tym, bo Grzesiek kręci tylko tym. Ten mały, który ja mam tu. Hello! Ten mały to jest, to jest Sony Alpha pięćset i on jest fajny, bo ja nim nagrywam rzeczy w domu. Czyli jak muszę sobie właśnie coś pogadać, siąść, to, to on jest właśnie taki fajny, bo na automacie sobie łatwo, albo łatwo ustawienia jakieś czy coś i sobie właśnie nagrywam. Także to są, jeśli chodzi o, o to, jakie sprzęty. No i tu jest cały mój pierdolnik, jeśli chodzi o te rzeczy podręczne do szycia. Tu mam wszystkie wykroje. Cały czas się składam do tego, żeby je poukładać i słuchajcie, powiesić, bo tutaj jest, tutaj jest mój wieszak pusty i tu chciałam właśnie ładnie na wieszaczkach popowieszać sobie wykroje, więc wyglądałoby to fajnie. Tu jakby sobie te wykroje le-, wisiały. Na razie są właśnie w takiej formie, ale myślę, że to niebawem zrobię, jak tylko znajdę chwilę. No i tu są moje pierdzielniki, może wejdźmy tam do środka. Bliżej, bliżej. Szyłam właśnie rękawiczki, więc tu jest bałagan. No i tu już jest wszystko. Tu było bardzo ładnie poukładane, już nie jest, ale wiecie co? W tym szaleństwie jest metoda, na razie się we wszystkim odnajduję, więc, więc nie jest źle. Także tak to wygląda, moi drodzy. Tu siedzę. Tu siedzę i tu do Was nagrywam. I właściwie to tyle. Nic większego tutaj nie ma. Naprawdę tu jest chyba dziesięć metrów kwadratowych, tak mi się wydaje, może dwanaście, a może osiem, nie wiem, bo ja nigdy w te klocki nie byłam dobra, ale wiem, że tutaj jest nie, nie dużo miejsca, natomiast mm, ja jeszcze się tutaj mieszczę i jest naprawdę fajnie. No, także tak właśnie wygląda moja pracownia, bałagan, ale w tym szaleństwie jest metoda, jak mówiłam. No, także chcieliście zobaczyć, jak to wygląda, no mam nadzieję, że Wam się podoba. A jeśli chodzi o, o te wspomnienia, no to słuchajcie, powspominajmy razem, zobaczmy, jak minął nam ten rok i co się działo. Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym szyciowym odcinku. Wiem, teraz pewnie wszyscy skaczą z radości, że wreszcie szyciowy. No ja się ogarniam i zaczynamy znowu serię z szyciem. I powiem Wam, że przyszedł długo naczekiwany mom-, naczekiwany, oczekiwany w sensie moment. <laughs> To jest, no wiadomo o co chodzi. <laughs> Na kombinezon. Nie śmiej się! Samochód z naczepą poproszę.
Hej! Bo mam słabą baterię i mało miejsca na karcie, ale no to wiecie, standardowe szycie, tyle razy Wam już je pokazywałam, że sobie jesteśmy w stanie wszyscy to wyobrazić. Także co, ja zszywam te mankiety, a potem będziemy je wszywać do bluzy. A, jeszcze ten komin. Racja, dobra. <laughs> A nie możemy powiedzieć koniec, <laughs> bo stary, nie mam siły już na zakończenie. No dobra. No i jak widzieliście, coś to, coś to... <laughs> To coś do koszyka.
Damy link do stroju dnia, co z rowerem? Dobra, to powiem zaraz o tym. Grafkę schowam, bo się zgubi. To schowam, bo to brzydkie. <laughs> Nie mogę się skupić. Bo się śmiejesz. A ja się śmieję przez ciebie. Z ciebie. I siebie. Wielki brat patrzy na Maksymiuka. Widać mnie w ogóle za tego koszyka?
Trochę.
Troszeczkę. To cześć. <laughs> To by było na tyle. Nie, dobra. Idziemy do domu. Już?
Mhm.
Ach, kochani, jak miło się wspomina. Ja nawet nie wiem kiedy i minęły dwa lata. W tym roku działo się tyle wspaniałych rzeczy, znaczy nie w tym, w tamtym, w tamtym roku. Ten dopiero się zaczął, a już zaczął się intensywnie, więc myślę, że będzie jeszcze lepszy od poprzedniego. Ale, ale tamten rok był dla mnie bardzo wyjątkowy. Powstały moje skarpetki z Cup of Sox z, z moimi wzorami, moja książka, nad którą tyle pracowałam. Poznałam mnóstwo cudownych osób, Wy coraz więcej mnie oglądacie, no po prostu coś niesamowitego. Ja już się rozklejać nie będę, bo jak tylko sobie pomyślę o tych wszystkich wspomnieniach, to, to aż mi normalnie łezki do oka napływają, także kończąc tak sentymentalnie, mam dla Was oczywiście konkurs. Taką niespodziankę, czyli coś ode mnie i od moich partnerów dla Was, za to, że jesteście ze mną i za to, że się zakochaliście w szyciu na nowo albo od nowa, od początku. No i dzisiaj, słuchajcie, w moim konkursie macie do wygrania bardzo, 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 bardzo fajne nagrody. No i nie mogło zabraknąć oczywiście maszyny do szycia, bo to podstawa każdego, każdej osoby, która szyje. No i dzięki firmie Eti Radość Szycia, która ufundowała maszynę, możecie dzisiaj zgarnąć w moim konkursie Janome, Juno by Janome, Juno by Janome, w sumie nie wiem jak to się wymawia. Teraz widzicie zresztą jej piękne zdjęcie. Cudowna maszyna, naprawdę świetna i dla początkujących, i dla osób, które już szyją. Także taka maszyna jest do zgarnięcia dzięki Eti Radość Szycia za taką świetną nagrodę. Dodatkowo możecie w moim konkursie wygrać oczywiście pięć moich książek, no bo jakby konkurs Co za szycie bez mojej książki. Mam też dla Was, słuchajcie, gotowe wykroje. To jest ta tunika, która Wam się strasznie podobała. W jednym z odcinków korzystałam z wykroju do zrobienia, do zrobienia tuniki i ona jest właśnie z tymi kieszeniami. Także pięć osób, które wygra tunikę, poda mi swój poda mi swój wymiar, czyli rozmiar i wtedy dostaniecie już pod swój rozmiar taką właśnie, właśnie taką tunikę, taki gotowy wykrój i te wykroje ufundowała Dobra Materia z Warszawy, która zresztą robi mnóstwo fajnych wykrojów, więc tam zawsze znajdziemy coś. Ja byłam ostatnio u nich, nagrywałam i naprawdę jak zobaczyłam te regały z tymi wykrojami, mówię wow, cudo. No, także pięć takich tuniczek, wykrojów na tunikę do Was powędruje. Oprócz tego mam dla Was jeszcze oczywiście moje skarpetki, znaczy Cup of Socks w, we współpracy ze mną. Do wygrania właśnie jest też pięć sztuk skarpetek w sowy. Na te zimne dni, do, pod kocyk, na przykład z ciepłą czekoladą, dobra książka. Myślę, że takie skarpetki się fajnie sprawdzą. No i oczywiście nie może zabraknąć też akcesoriów i tkanin przede wszystkim. No i mam dla Was też dzisiaj do wygrania pięć bonów, jeden o wartości sto złotych, cztery o wartości pięćdziesiąt złotych do mojego jednego z ulubionych sklepów fabryku kropka p l. Oni tam mają naprawdę fajne, zresztą chmurki za mną są z tego sklepu, więc takie bony też do Was powędrują i będziecie mogli sobie kupić tkaniny. Czyli podsumowując, mamy pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia jeden nagród z maszyną na czele. Także dwadzieścia jeden osób coś wygra. Na drugie urodziny, oczko, no nie może być lepiej. No i właśnie, najważniejsze, tak? Bo ja tu gadu gada, wy pewnie się zastanawiacie, co zrobić, żeby wygrać jedną z tych wspaniałych nagród. Wspaniałych. Wystarczy, że w komentarzach pod tym filmem napiszecie mi, który z moich filmów do tej pory, nie tylko w roku dwa tysiące piętnastym, ale od początku Co za szycie, podobał Wam się najbardziej i dlaczego. Musicie uzasadnić swoją odpowiedź. Ja wybiorę później dwadzieścia jeden osób, które dostaną jedną z tych wszystkich nagród. No i najważniejsza oczywiście maszyna do szycia. E, ile, ile czasu? Właśnie, ile czasu im dać? Tydzień czy dwa? Tydzień? Tak mało? Nie, no nie bądźmy tacy. Dobra, dam Wam dwa tygodnie. Dwa tygodnie od dzisiaj, czyli od publikacji filmu. Macie dwa tygodnie na te komentarze, a ja później będę czytać, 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 czytać i wybierać, które nagrodzę. Także postarajcie się, bo myślę, że nagrody są naprawdę bardzo, bardzo fajne. No, ja się już dzisiaj z Wami żegnam. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną i że to już dwa lata. Życzę sobie kolejnych dziesięciu albo i dwudziestu razem z Wami, razem z szyciem i z cudownymi doświadczeniami, które dzięki temu vlogowi mam. Mam nadzieję, że ten rok będzie jeszcze lepszy. No, znowu zaczynam się wzruszać, więc dobra, kończę. Pa i powodzenia w konkursie, kochani.